Mamy przyjemność wytestować dzisiaj New Hollanda T4 90N 90-konny. Ciągnik dostaliśmy na testy z firmy WIALAN w Tarnowie, za co im bardzo dziękujemy. Sprawdzimy go dzisiaj dogłębnie. Zapięta jest kosiarka Orsi o wadze 700 kg. Zaraz jeszcze uzupełnię ją wodą 200 litrów, czyli powinna ważyć 900 kg. Sprawdzimy, jak sobie radzi w sadzie. Pierwsze wrażenia bardzo pozytywne. Kabina mała, ale jest to tak fajnie wszystko rozplanowane. Niesamowity filtr kabinowy. Po prostu jestem pod ogromnym wrażeniem. Kabina jest hermetyczna. Tak jak powiedziałem, wrażenia pierwsze bardzo dobre. Wrażenia z jazdy bardzo fajne, bardzo pozytywnie odbieram ten ciągnik. Oczywiście bardzo wąska kabina, trzeba się do tego przyzwyczaić. Zakręty, no układ kierowniczy ze skrętną osią fantastyczny. Bałem się, że przy tak obciążonej, tak ciężkiej kosiarce nie da rady po prostu skręcić, ale no nadrabia kołami. Zresztą zobaczcie sami. Coś fantastycznego. Układ wentylacji. Nie spotkałem się jeszcze z tak rozwiązanym systemem i zaawansowanym. Jest tak czyste, świeże powietrze w kabinie. Jest go nadmiar, po prostu aż mi się fantastycznie oddycha. Ja bym miał więcej tlenu niż na zewnątrz. Co bym w tym ciągniku poprawił? Na pewno skrzynię biegów. Jest to nowy sprzęt. Dosłownie ma 2 motogodziny. Jak na razie jestem pod ogromnym wrażeniem. No słuchajcie, skończyłem testować New Hollanda T4.90N. Słuchajcie, jest bardzo fajny traktor, fajnie przemyślany, ma fajne rozwiązania, fajne dojścia do silnika. Ale słuchajcie, ma też swoje mankamenty. No, dla mnie akurat mankamentem jest bardzo mała kabina. Jestem bardzo wysoki, no 1,93 m mam wzrostu. Do sufitu mam dosłownie 5 cm.
Nie daj Bóg jeszcze jakieś lepsze hopnięcie i głową lądujecie o suficie. Słuchajcie, to widzę, tak widzę wyświetlacz, mam go na wysokości moich oczu. Totalnie mi to zasłania. Albo trzeba dźwignąć kierownicę do góry, wtedy jedziesz jak starym. Albo po prostu odchylać się bardzo mocno do tyłu. Można by to było rozwiązać to jakimś fajnym tabletem, bo można by było na tablecie zdobyć wszystkie informacje. Tablet mógłby być regulowany.